Film Wilk na 100% opowiada historię Freddiego, młodego wilkołaka, który podczas swej pierwszej transformacji zamiast wilka zmienił się w pudla. Teraz musi albo udowodnić swej rodzinie, że mimo wszystko jest 100-procentowym wilkiem, bo inaczej zostanie na zawsze wygnany z watahy. Podczas owych prób udowodnienia, że się jak najbardziej na wilkołaka nadaje, Freddy zaprzyjaźnia się z bezpańską suczką o imieniu Batty. Bardzo się z nią zaprzyjaźnia. Bardzo, bardzo, bardzo się z nią zaprzyjaźnia. Tak bardzo, że da się wyczytać tutaj jakiś taki romantyczny podtekst. Wiecie, niby się nie całują, ale jest scena bardzo podobnej do tej z Zakochanego Kundla 2, gdzie Haps i Lili sobie spacerują w nocy romantycznie po parku. I pytanie brzmi, dlaczego? Dlaczego twórcy Wilka na 100% uznali, że umieszczenie nawiązania do miłosnego związku pomiędzy człowiekiem a psem to jest dobry pomysł? Zwłaszcza w filmie dla dzieci. Otóż myślę, że to dlatego, bo Batty w rzeczywistości wcale nie jest psem. I tak naprawdę jest wilkołakiem, tylko nie zdaje sobie z tego sprawy. Albo w przyszłości stanie się wilkołakiem. Widzicie, bo film pełnometrażowy Wilk na 100% to dopiero początek. Już całkiem niedługo, bo rzekomo jeszcze w tym roku, ma pojawić się na ekranach naszych pięknych telewizorów serial animowany, który będzie kontynuacją filmu. Będzie on nosił tytuł Tajemnica Księżycowego Kamienia. Tak się składa, że znalazłam bardzo, bardzo ciekawy plakat promujący ów serial. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj dwie pary ludzkich nóg, które rzucają cienie przedstawiające psy. Pierwszy to zdecydowanie Freddy, bo jego cień jest pudlem. Tak więc wiemy, że ten plakat ma symbolizować, że te postaci są wilkołakami, czyli stworzeniami, które potrafią przybrać i postać człowieka, i zwierzęcia. W takim razie druga postać z cieniem psa również jest wilkołakiem, prawda? Tylko popatrzcie na ten cień. Czy ta sylwetka nie wygląda znajomo? To Batty! To jest cień Batty, rzucany przez człowieka. Mało tego. Te nogi rzucające cień przedstawiający Batty są bardzo charakterystyczne, bo zwróćcie uwagę. Osoba, do której owe nogi należą, nosi dżinsy, które są poszarpane. A w serialu ma się właśnie pojawić jedna ludzka postać, która ma takie poszarpane dżinsowe spodnie. Jest to dziewczyna w wieku Freddiego, może trochę starsza, która ma brązowe włosy zaczesane w dwa kucyki, przypominające uszy Batty.
A, no i jeszcze w oficjalnym zwiastunie jest jedna scena, gdzie grupa dzieci dotyka księżycowego kamienia, po czym zmienia się w psy i wilki. I właśnie pośród owych psów i wilków jest Batty, w miejscu, gdzie wcześniej stała dziewczyna z kucykami oraz porwanymi dżinsami. Tak będę szczera, to ja już nie wiem, czy to jest jeszcze teoria, czy już ciekawostka. Wszystko wskazuje na to, iż podczas trwania serialu Batty dotknie owego magicznego księżycowego kamienia, w wyniku czego odkryje, że jest w stanie transformować się w człowieka i jest wilkołakiem? Psołakiem? I dlatego właśnie twórcy uznali, że hej, zrobienie wątku romantycznego pomiędzy nią a Freddym jest jak najbardziej w porządku, bo w serialu będą już tego samego gatunku, więc to już nie będzie takie niekomfortowe. No cóż, przekonamy się, gdy wyjdzie serial. Rzekomo ma wyjść jeszcze tej jesieni, ale już mamy listopad i jeszcze nie ma oficjalnej daty premiery, więc ja to trochę czarno widzę, ale trzymajmy za niego kciuki i trzymajmy kciuki za to, żeby Batty okazała się być wilkołakiem, bo jak się okaże, że Freddy miał romans z psem, to ja nie mogę. Ale jaka jest wasza opinia na ten temat? Czy podobał się wam ten lekki wątek romantyczny w Wilku na 100%? A może nic tam romantycznego nie widzieliście i się dziwicie, czemu tak się bulwersuje? Jesteście podekscytowani nowym serialem o wilkołakach, czy nie za bardzo was to obchodzi? Napiszcie o tym w komentarzach. A gdy wy będziecie pisać, ja w międzyczasie podziękuję moim patronom. Patroni to osoby wspierające mnie oraz mój kanał poprzez portal Patronite. To dzięki nim mogę regularnie produkować filmy, zamiast szukać pracy na pół etatu w jakimś normalnym zawodzie. Szczególne podziękowania przysyłam Aleksandrze Shoemaker, Neko Spyro, Dani Deer, Srebrnej Stali, Wiktorii Kopacz oraz Wiktorii Bartkowiak.